Ten film pokazuje, jak skonfigurować uwierzytelnianie portalu w Ruijie Cloud. Uwierzytelnianie portalu to technika kontroli dostępu do sieci. Gdy użytkownicy próbują połączyć się z siecią, są przekierowywani na stronę portalu w celu uwierzytelnienia. Użytkownicy mogą uzyskać dostęp do zasobów sieciowych tylko po pomyślnym uwierzytelnieniu, co zapewnia bezpieczeństwo sieci. Chociaż uwierzytelnianie portalu może nie oferować takiego samego poziomu bezpieczeństwa jak 802.1x, jego łatwość użycia sprawia, że idealnie nadaje się do scenariuszy publicznego dostępu, takich jak centra handlowe, lotniska i inne obszary publiczne. Co więcej, uwierzytelnianie portalu umożliwia firmom i organizacjom dostosowanie strony uwierzytelniania, przekształcając ją w potężne narzędzie marketingu, promocji i reklamy oraz reklamy. Konfigurowanie informacji o zasadach. Wybierz opcję Auth and Accounts, Captive Portal. Kliknij Add Captive Portal, aby utworzyć zasady uwierzytelniania portalu. Nazwa polityki oraz wybierz tryb. Wprowadź nazwę polityki i wybierz tryb polityki. Ruijie Cloud obsługuje trzy tryby uwierzytelniania, które zostaną wyjaśnione jeden po drugim. Gdy Policy Mode jest ustawiony na Cloud Auth, uwierzytelnianie będzie przeprowadzane przy użyciu wbudowanego serwera uwierzytelniania w Ruijie Cloud. Wybierz urządzenie uwierzytelniające. Jeśli urządzeniem uwierzytelniającym jest router z serii REI RGIK lub router z serii REI RGNBR, należy skonfigurować sieć wymagającą uwierzytelniania. Można wybrać istniejącą sieć lub ręcznie wprowadzić adres IP lub zakres adresów IP. Po zakończeniu konfiguracji użytkownicy muszą zostać uwierzytelnieni, aby połączyć się z wyznaczoną siecią. Jeśli urządzeniem uwierzytelniającym jest punkt dostępowy, należy wybrać identyfikator SSID do uwierzytelniania. W razie potrzeby włącz opcję Seamless Online. Gdy ta funkcja jest włączona, należy ustawić okres nieprzerwanego połączenia. Gdy użytkownik po raz pierwszy dokona uwierzytelnienia, może połączyć się ponownie w wyznaczonym okresie bez konieczności ponownego uwierzytelniania. Włącz Portal Escape zgodnie z wymaganiami. Gdy ta funkcja jest włączona, w przypadku wystąpienia wyjątku na serwerze uwierzytelniania, urządzenie wyłącza uwierzytelnianie, aby umożliwić wszystkim klientom bezpośredni dostęp do internetu. Gdy serwer uwierzytelniania odzyska sprawność, uwierzytelnianie zostanie automatycznie włączone ponownie. Gdy Policy Mode jest ustawiony na Local, uwierzytelnianie jest przeprowadzane na urządzeniu lokalnym. Strony portalu i konta w chmurze w Ruijie Cloud są synchronizowane z urządzeniem w celu lokalnego uwierzytelniania. Ustawienie sieci wymagającej uwierzytelnienia. Można wybrać istniejącą sieć lub ręcznie wprowadzić adres IP lub zakres adresów IP. Po zakończeniu konfiguracji użytkownicy muszą zostać uwierzytelnieni, aby połączyć się z wyznaczoną siecią. Gdy Policy Mode jest ustawiony na External, uwierzytelnianie jest przeprowadzane na serwerze uwierzytelniania innej firmy. Gdy Authentication Device jest ustawione na Reyee Gateway, Auth Protocol jest ustawiony na Whisper.
Ustawienie sieci wymagającej uwierzytelnienia. Można wybrać istniejącą sieć lub ręcznie wprowadzić adres IP lub zakres adresów IP. Po zakończeniu konfiguracji, użytkownicy muszą zostać uwierzytelnieni, aby połączyć się z wyznaczoną siecią. Wprowadź adres URL serwera innej firmy. Kliknij Edit, aby ustawić parametry żądania. Domyślne parametry są używane, gdy parametr template jest ustawiony na Ruijie lub Ruijie Chap. Ustaw typ uwierzytelniania. Radius. Klienci bezprzewodowi są uwierzytelniani przez serwer Radius. Konto lokalne. Klienci bezprzewodowi są uwierzytelniani na podstawie lokalnej nazwy użytkownika i hasła. Brak. W przypadku klientów bezprzewodowych uwierzytelnianie nie jest wymagane. Gdy opcja Auth Type jest ustawiona na Radius, należy ustawić opcję Radius Encryption Method, Auth Server Group i Accounting Server Group. Gdy Authentication Device jest ustawione na Ruijie Enterprise AP, Auth Protocol jest ustawiony na Wi-Fi Dog. Wybierz identyfikator SSID, który wymaga uwierzytelnienia. Skonfiguruj adres URL serwera portalu i adres IP portalu. Ustaw inne parametry zgodnie z wymaganiami. Konfiguracja strony portalu. Gdy Policy Mode jest ustawiony na Cloud Auth lub Local, należy skonfigurować stronę portalu. Możesz wybrać istniejącą stronę portalu lub kliknąć Add Page, aby utworzyć stronę portalu. Szczegółowe informacje można znaleźć w poniższym materiale wideo, jak skonfigurować szablon portalu przy użyciu Ruijie Cloud V1.1. Gdy opcja Login Options jest ustawiona na Voucher lub Account, wybierz Auth and Accounts, User Management, aby utworzyć voucher lub konto do logowania użytkownika. Szczegółowe informacje można znaleźć w poniższym materiale wideo, jak skonfigurować zarządzanie użytkownikami przy użyciu Ruijie Cloud, wersja 1.1. Kliknij przycisk OK. Weryfikacja konfiguracji. Gdy uwierzytelnianie oparte na koncie jest skonfigurowane dla określonego identyfikatora SSID w punkcie dostępowym Ruijie, strona portalu pojawia się, gdy urządzenie łączy się z tym identyfikatorem SSID. Po poprawnym wprowadzeniu nazwy użytkownika i hasła urządzenie zostanie uwierzytelnione i uzyska dostęp do internetu. Proszę śledzić ten numer, proszę skomentować nasz film lub wysłać do nas e-mail. Do zobaczenia w następnym filmie.